Mamy wakacje. Akurat dzisiaj jest fantastyczna pogoda, nie tylko dzisiaj, od paru dni. Ciepło. Wielu ludzi jest zainteresowanych tylko wyjazdami poza miasto, urlopami, lotami samolotowymi, zabawami. No nie wiem, co jeszcze można robić tam w okresie wakacji, w okresie lata. Tym wszystkim są zainteresowani. I muszę wam, kochani, zadać proste pytanie, którego nikt wam nie zada. Naprawdę nikt. No tylko ja niestety znowu się wpycham z nieciekawymi pytaniami. Ale może czyjeś życie będzie uratowane przez to. Czy wiecie, że statystycznie rzecz ujmując, tysiące ludzi po wakacjach, czy w czasie wakacji umrze? Wiecie o tym? Umrą ci, którzy jadą na wczasy. Oczywiście nie wszyscy, no. Nie wiadomo którzy, ale będą tacy. Ludzie będą umierali w czasie wypoczynku, kiedy będą wracali z wypoczynku. Będą umierali w czasie spacerów, kąpieli. Statystyka, taka wredna nauka, która wszystko przekłamuje, ale jednak coś mówi, jest bezwzględna. Iluś z nas te dwa miesiące wakacyjne umrze. Niektórzy umrą na tak zwaną nagłą śmierć, czyli z powodu szczepioneczek, które sobie zaaplikowali. Pytanie brzmi, czy jesteś gotowy na śmierć? Przecież te wakacje mogą być ostatnim okresem twojego życia. Może to są ostatnie dni twojego życia, a może i ostatni dzień twojego życia, wtedy, kiedy odsłuchujesz ten naceranek. Czy jesteś gotowy na spotkanie z Bogiem? Czy jesteś gotowy na spotkanie z tym, który wszystko stworzył i który sprawiedliwie cię osądzi? Jeśli do tej pory w swoim życiu niepojednany jesteś z Bogiem, to dziwię się, że jeszcze tego nie zdecydowałeś się zrobić. Może ktoś powie, ale ja jestem niewierzący. Oczywiście, że możesz tak powiedzieć, nawet możesz być niewierzący, to prawda. Cały twój smutek polega na tym, że to nie ma znaczenia. I tak staniesz przed Bogiem i odbierzesz to, na co sobie słusznie zasłużyłeś, czy zasłużyłaś, czyli potępienie. A skąd wiadomo, Bóg to osądzi, może mam więcej dobrych uczynków, ktoś powie. Całkiem możliwe, że dziewięćdziesiąt procent twoich uczynków było dobrych, a nawet bardzo dobrych. No to o co chodzi? Ano o to chodzi, że to niczego nie zmienia, ponieważ i tak idziesz na potępienie. Zbawienie bowiem nie jest z uczynków, bo nie jesteś w stanie zapłacić za swoje grzechy czymkolwiek. Za twoje grzechy, jak za każdy inny grzech tego świata zapłacił Chrystus, umierając na krzyżu Golgoty. Żeby sięgnąć po owoce tego Co stało się na krzyżu Golgoty, trzeba jednak uwierzyć. Nie trzeba powiedzieć głośno, że wierzę, trzeba w sercu uwierzyć, a ustami wyznać, że jestem wierzący, ale w sercu uwierzyć. Więc nie da się tego zrobić byle jak. Nie da się kogoś oszukać, nawet samego siebie się nie da oszukać. Już nie wspomnę o tym, że i Boga oszukać się także nie da. Zanim gdziekolwiek się udasz, zanim się będziesz cieszył piękną pogodą, idźże człowieku gdzieś do kąta i zacznij rozmawiać z Bogiem tak, jak umiesz. A właściwie dokładniej mówiąc tak, jak nie umiesz. Bo skoro tego nie robiłeś do tej pory, no to skąd masz umieć? Porozmawiaj z Bogiem. A przekonasz się ku swojemu zdumieniu, że nie będziesz gadał z pustą ścianą. I wtedy napisz mi, że narodziłeś się na nowo. Czy jesteś pewien na sto procent, wsiadając do samochodu i wyjeżdżając gdzieś na wakacje, że wrócisz? Na jakiej podstawie tak sądzisz? Spojrzyj do statystyk wypadków. Ludzie giną. Każdego dnia giną. Nie, no mnie to nie spotka. Tak samo mówili ci, którzy zginęli. Wielu ludzi wchodzi do wody, aby się kąpać. Niektórzy już z niej nie wychodzą. Co najwyżej ich wynoszą. No ale mnie to nie spotka. Tak samo mówili ci, których wyniesiono z tej wody. Jesteśmy ludźmi, którzy na tym świecie nie żyją wiecznie. Na tym świecie umieramy. I ciebie też to może dotknąć. Nagle, niespodziewanie. A to, że w ogóle dotknie cię, to jest oczywista oczywistość, jak mówi klasyk. To, co mówię, nie jest po to, żeby wam zepsuć wakacje. Aczkolwiek jeśli to ma się skończyć twoim nawróceniem, narodzeniem na nowo, to z całym sercem chciałbym ci popsuć wakacje. Drodzy bracia i siostry, wy, którzy jesteście wierzącymi ludźmi, mówicie tak. A jak wy spędzacie wakacje? Oj, poznałem niejednego wierzącego, w cudzysłowie bym powiedział wierzącego, który wyznał, że, i to z uśmiechem na twarzy, nie widząc w tym nic złego, że on ma wakacje, on teraz nie uczęszcza na żadne nabożeństwa, nie chodzi na żadne grupy domowe, nie czyta Biblii, tak za bardzo się nie modli, no ma wakacje, no po prostu, no trzeba to zrozumieć, że są wakacje. No ja jestem takim człowiekiem, który mówi wprost pewne rzeczy i wtedy mówię, co mam do powiedzenia. Jesteś niewierzący, więc możesz sobie wakacje robić całe życie. A co to kogo obchodzi? Ale jak pastor tak może mówić? Mogę i mówię, bo jesteś niewierzący. Jeśli ja jestem żonaty lat czterdzieści jeden, jak przychodzą, przychodzą wakacje, a ja sobie po prostu idę, gdzie mi się podoba, bo mam wakacje, to co to za małżeństwo? To jakieś nieporozumienie kompletne. O czym wy ludzie mówicie? Dlatego tak Kościół wygląda w Polsce. Kościół świetnie nauczył się, jak gnić, ale jakoś nie może się nauczyć żyć. Jak jesteś wierzącym człowiekiem, to jesteś zaręczony Z Jezusem Chrystusem jesteś Jego oblubienicą. Przyjacielu, obudź się, puknij się w czółko, póki czas. A jak jesteś niewierzący, a tylko nazywasz siebie wierzącym, to na kolana i pokutuj, bo spotka cię dokładnie to samo, co każdego niewierzącego, czyli wieczne potępienie. Wakacje. Wakacje za chwilę miną. Nawet się nie obejrzycie, jak znikną. A niektórzy z was już tego nie zanotują, bo już będą martwi. Obyście byli wtedy żywi w wieczności. Amen.